To wejściem tu? Chcesz głową?
Dzisiaj moja warta przypada od pierwszej do trzeciej. Mam lornetkę. W sumie mam źle założoną. W sumie bardzo rzadko się zdarza na Spitsbergenie, żeby faktycznie niedźwiedź kogoś zabił czy zaatakował. No ale jednak jest ta minimalna szansa, więc należy tutaj, trzeba w ogóle, jest taki wymóg, żeby warty robić lornetkę. To jest pistolet na flary sygnałowe. Mamy tutaj teraz racę hukową, pocisk hukowy zapakowany. Mamy też dwa sygnałowe na wszelki wypadek. No i zadaniem warty jest w pierwszej kolejności oczywiście obudzić dwie osoby w ekipie, które mamy przeszkolone z używania broni palnej, żeby ewentualnie śledzić ruchy niedźwiedzia gdzieś na horyzoncie, póki jest daleko. Więc wypatrujemy małego białego punktu na lodowcu. Poza tym, że warta trochę rozwala cykl dobowy, bo trzeba wstać w środku nocy na 2 godziny i być dosyć przytomnym, to jest to całkiem przyjemny proces, bo pozwala w ciszy i spokoju przez 2 godziny gapić się w krajobraz i jakoś tak wchłonąć sobie tę część wyspy, w której aktualnie jesteśmy.
Krzysiu.
Krzysiu, chodź na liowka.
Krzysiu, pyszne śniadanie.
Krzysiu, czas na liofa.
Bef stroganow.
Nie daj się Alionce!
Krzysiu, przebudź się. Potrzebujemy ciebie. Smutno nam bez ciebie.
Jest poranek, następny dzień zaczynamy od kawy smakującej trochę żelem pomarańczowym, ponieważ były jego pozostałości w kubku, oraz od wody pitnej, która w tym przypadku, w tym miejscu wygląda tak, jest cała z mułem i z niej robimy tak zwaną żelbatę, <laughs> czyli wodę na ciepło z żelem pomarańczowym. Wszystkie napoje są z żelem pomarańczowym. Jest przedostatni dzień, jutro już dojdziemy do miasta, dzisiaj idziemy oglądać lodowiec.
To jest, <clears throat> mamy pełno osadu, który jest zwiewany z wietrzejących skał, który ląduje sobie na lodowcu i na początku się troszeczkę po prostu bardziej wytapia, bo on jest ciemny, więc absorbuje więcej energii cieplnej, słonecznej i w tym żyje mnóstwo zwierzaków i żyją w tym przez cały rok. Od momentu, kiedy się wytworzy taki kriokonit, no to już dopóki on nie wytopi się, nie wycieli się, lodowiec w tym miejscu, taki mały ekosystem, mała taka planeta istnieje.
Lody z lodowca.
Mhm.
Ten lodowiec nazywa się Grumandbren. Jest pod nami kilkaset metrów lodu. Tu mamy morenę środkową, morenę czołową i w oddali widać dolinę Bjørndalen, do której idziemy, czyli Dolinę Niedźwiedzi. Przy przejściu przez morenę czołową możemy się zatrzymać na tych gruzach, które tu leżą i poszukać sobie skamieniałości. Jest tutaj bardzo dużo skamieniałych roślinek. Czasem też podobno znajdzie się jakiś trylobicik, więc warto się tutaj zatrzymać. Świat Ziemi to magiczne miejsce. Nie wiemy, jak przejść przez rzekę. Koryto ma tu paręnaście metrów. Nie wiem, będziemy próbować tędy.
Metrowe.
Ptaki. Ciepłe, żywe, niezdolne do ucieczki.
Znaleźliśmy drogę przez dolinę. Przeszliśmy przez rzekę, jedną, drugą. No i oto jest. Kolejna przeprawa przez rzekę za nami. Przeprawy nie są takie złe, tylko woda jest skurwysyńsko zimna.
Węża wyrwałam osrana od...
Doszliśmy do kopalni. Tam w oddali jest lodowiec, z którego dzisiaj przyszliśmy.
Usatysfakcjonowana.
Dotarliśmy do cywilizacji, w pobliżu są domki Norwegów.
Przeżyjemy.
Nie będziemy się do nich wbijać, ale rozbijemy się między nimi.
Mieli
Words locked in mouth, they come up, they fall flat. You start a conversation and it gets dropped.
No dobra, to przeszliśmy. Przeszliśmy tygodniowy trekking po Spitsbergenie. Dużo się wydarzyło, dużo widzieliśmy. Wystarczy tydzień, żeby tutaj się przejść, zobaczyć lodowce, góry, płaskowyże, równiny, przeprawić się przez rzeki, przez bagna. Więc dużo emocji, wzlotów i upadków tej całej naszej wędrówki było. Taka wyprawa to oczywiście nie są żadne sporty ekstremalne, ale trzeba wiedzieć, co się robi. Trzeba mieć osobę ze strzelbą. My mieliśmy dwie osoby z mauzerami oryginalnymi jeszcze z czasów II wojny światowej, bo wtedy chyba dobre strzelby robili. Mieliśmy też na przykład taki beacon alarmowy. To jest taki gadżet, że jak jest jakaś sytuacja ekstremalna, zrywa się to zabezpieczenie, naciska się i to wysyła sygnał do służb ratunkowych. Bez elektryczności, bez internetu, bez dostępu do wody bieżącej, bez toalety, bez pary majtek na zmianę. Więc było ekstremalnie, również pod względem zapachowym. Teraz tutaj podczas ostatniej warty, bo jeszcze mam pistolet sygnałowy, widzieliśmy stado fok. Jakbyście chcieli wziąć udział w podobnej wyprawie, to różne są możliwości. Ja wiem, że organizator tej naszej wyprawy, Michał Czub, planuje organizować podobne rzeczy w przyszłości, więc jak będziecie jakoś tam śledzić jego działalność, może traficie na niego, może będzie robił coś podobnego. I jeszcze ogromne propsy dla naszej Lary Croft Liliany, która nas tu prowadziła ze strzelbą i nie dała się pokonać Spitsbergenowi mimo bólu ścięgna Achillesa. Szacun. Liliana umie smarkać bez użycia chusteczki, taka jest twarda. A tam w obozie swoją wartę teraz pełni para blogerów podróżniczych Los Viajeros, o których na vlogu też zobaczycie fajne materiały z tej naszej całej wyprawy tutaj, więc podlinkuję je w opisie filmu, kiedy już zostaną opublikowane. No to dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To jest kompletnie inny rodzaj filmu niż robiłem do tej pory i nie ukrywajmy, trzeba być trochę pierdolniętym, żeby się pakować przez to wszystko z całym tym sprzętem do nagrywania, który my przenosiliśmy.
Więc mam nadzieję, że było warto i zapraszam Was też na Spitsbergen. Nie widzieliśmy niedźwiedzia polarnego, wam nie życzę, żebyście go zobaczyli, będąc tutaj, chyba że ze statku, bo niedźwiedzia polarnego chcesz chyba tylko widzieć, jak jesteś bezpiecznie na statku.
Calling of an ocean breeze, and it's a word that hits you like a cyst. So far from home.